Cześć, jestem Michał Grzesiak. Jestem mężem i ojcem czterech córek. Zajmuję się też surwiwalem, jestem instruktorem oraz trenerem zmiany. Kocham przygodę, ponieważ ona daje mi wolność, ona mnie odświeża, daje mi doświadczać siebie, pozwala mi poznawać, kim jestem, gdzie są moje granice, ale też pozwala mi poznać innych ludzi, doświadczyć z nimi więzi i relacji. Zajęcia, które prowadzę, są bardzo mocno nastawione na relacje, na relacje między ludźmi, na relacje między ojcem a dzieckiem. Tą przygodą, tym doświadczaniem rzeczywistości, tą wolnością, która płynie z kontaktu z naturą, chcę się z Wami podzielić. Każdy z Was jest wolny, każdy z Was ma siłę do tego, żeby swoje życie kształtować tak, jak chce. Wierzę w to głęboko, że jesteście gotowi do tego, żeby zmieniać się, żeby odkrywać w sobie nowe rzeczy, fałszywe przekonania. Dlatego zapraszam Cię do Centrum Przygody. Pamiętaj, możesz więcej niż myślisz.